Oj, dobra, użyję tej samej miniaturki, co mam do siebie.
I tym pozytywnym akcentem, jak teraz powiedział, witam w pierwszym materiale na Road 96, czyli drodze 96. Gra, którą mi kiedyś została polecona przez innego twórcę, znaczy twórcę, przez innego gracza. Gdzie jakiś czas temu pojawiały się już materiały z tej drogi na moim Twitchu. Swoją drogą siemano Wrestle, siemano Hunter.
Witam.
Siemanko, siemanko.
Osoby, z którymi gadam, są na Discordzie, więc mogą sobie wejść na udostępnienie ekranu. I zaczynamy nową grę.
Hey there. So, you're one of us, aren't you? Mind if I ask you a few questions? Question 1. When you travel, you usually...
Tu już zaczynają się
Yeah, but do you have any? Kidding. So, next question. When you're traveling, do you follow the itinerary or are you more spontaneous?
raczej spontanicznie.
Good to know. And what about politics? What would you do if you disagreed with our country's government? Right on. Oh, one last question.
Tutaj nasza bohaterka jest kobitką.
When you watch a movie, you do so to... But you might also watch a movie to...
Nie zdążyłem przeczytać, co tam było napisane.
<laughs> Thanks.
Ja tym bardziej nie czytam, bo ja się zajmuję chwilowo kanałem.
Good to know. And I guess you're like the other runaway teens, trying to flee Petria. It's really dangerous to cross the border. You have to be careful with the people you meet on the way, believe me. Don't go fainting on me. But each decision could shape your destiny and Petria's too. Okay, I guess it's time for you to hit the road. I hope you're ready.
W ogóle, Harry, napiszę ci propozycję co do dzisiejszego dnia.
Jak widać, tutaj gra polega na tym, że gra się toczy tak, jak my bierzemy wybór, w sensie jak według naszych wyborów. Więc tutaj macie jeszcze przy okazji postaci, które są do odblokowania i macie konkretne daty. W lewym górnym rogu jest aktualnie 11 czerwca 1996 roku.
I'm here at our nation's border under National Mountain, the site of the Black Brigade terrorist attack in '86. If you don't remember, hundreds died that day when a brigade truck carrying explosive devices crashed into the mountain, triggering its peak to collapse. In 2 months, on the same day as the nation's election, in the same spot where I'm standing, the 10-year commemoration honoring the victims will take place.
Give us all your darn money, bitch!
Yeah, all your darn money.
Robbery in progress. All cars in the area respond immediately.
Unit 2 here, on my way. Over.
President Tyrak, the man who built the border wall behind me, protecting our nation, will be there.
Protecting our nation? Ha!
This event promises to be a solemn moment and a time to celebrate the announcement of our next president.
Ugh, total BS.
Of course, I'll be there live, giving you the real story as it unfolds. This has been GNN Sonia Sanchez reporting live.
Mamy 1300 km do granicy, żeby się do granicy dostać i to nie jest takie łatwe, żeby do granicy się dostać, tak jak już mówiłem, wybory nasze mają wpływ na fabułę gry oraz też to, co się będzie działo na granicy. W czwartym, jak mówiłem, robiłem kiedyś live'a z tej gry, aczkolwiek nie pamiętam zbytnio, co się działo. Jedyne, co pamiętam, to to, że właśnie wybory mają wpływ i to gra toczy się według naszych wyborów. Mamy coś znalezionego w torbie. Nie mogę zajrzeć głębiej. Się na motocykl.
Hey, kid! On your travels, have you met a woman named Sonia?
You'd know if you had. She's only the prettiest flower in all of Petria.
Sharp as a tack, too. But now, some troubling news.
Ten w ogóle się wychylił.
Sonia is in danger.
O nie, to bardzo niepokojące.
Someone wants to end sweet Sonia's life.
Our plan is to stop this would-be killer.
Before they kill Sonia.
Yeah, before.
Wiecie coś?
Our hunch is the psycho is a taxi driver.
Nie.
No, but like we say, this taxi driver is a psycho.
Taxi driver? That would make sense. What doesn't stand is why the kid's in the sidecar.
W ogóle na motorze jadą bez kasku.
It being in the shape it is.
W ogóle bohaterka, którą gramy, została porwana przez motocyklistów.
You've gone and scared the kid, Mitch.
Did, didn't I? Oh, shoot.
Ask us a question if you'd like. Could take your mind off your fear.
Jakieś rady są?
Steal as much as you can.
Yeah, we do that a lot.
Jak go trąbisz?
Dobra, to panowie, ja zmykam na taką godzinkę.
Mitch and I prefer to remain apolitical.
Spoko.
Nope. Probably not.
Nie.
Long as you lean into the turns.
<laughs> Kurde.
Just move left and right. Give it a whirl.
Not bad.
Okej. Mogłem się przesunąć. Zrobimy to.
Well, you don't have our sidecar experience. It's natural.
<laughs> Masz doświadczenie z sterowania wózkiem.
I got another idea. Go on and climb up behind, Mitch.
Get on up here, little lady. Don't be scared.
We won't take no for an answer.
We taking no one for an answer.
What do you think, kid?
Yeah, what do you think?
Czemu nie mogę tego kursorem? A tu.
Stan and Mitch and the kid!
A, taryfiarz pojechał.
A taxi driver, Stan.
Oh, could be Sonia's would-be killer. Kid, get back in the sidecar and help us catch that cab.
A, czyli teraz to ja muszę sterować. Oj, kurde. Dopiłem. Dobra, to jest... Wow. Myślałem, że w ogóle nie uda mi się tego ominąć. Na szczęście mi się udało. Ła. Dobra, nie udało.
Tyle, co ci się udało. Akurat przełączyłem na moment, w którym przegrzmociłeś.
Próbujemy tą taryfę dogonić. To jeszcze w tira. Zbugowałem się pod tirem.
Stan, he needs to go faster.
We need to go faster. No to jedźcie faster, jedźcie faster. Ja tylko steruję, kurde, wózkiem. W ogóle nie wiem, czy to nie trzeba, nie chodzi o to, żeby zniszczyć ten wózek. Żeby młoda wypadła z wózka.
To się rozbij.
Mogę się nie odzywać, bo akurat wjechałem pod samochód. Aj, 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 aj. W ogóle mamy 7 dolców. Także no, nie jest to zbyt mało, bo byliśmy w kafejce swoją drogą internetowej i nas wywalili z kafejki internetowej. A nie!
Sidecar, Stan. It's come undone.
Come on, dude!
Kid, did you get a look at the driver? Ha, picking this kid up was a waste of our time.
I hate to admit it, little lady, but Stan's right. I'm gonna have to cut you loose.
Yeah, but we'll stop this lunatic. I knew it. So long, kid.
Ja, jasne.
Zostało nam 838 km do granicy. Mamy 12 czerwca 96 roku. Widać 18% już mamy przy Stan Image. Tylko przy tych dwóch gościach. Oni są jako pierwsi, którzy się odblokowywują w grze. Okej. Lecimy dalej. Oho, energia mi spadła i to drastycznie mi spadła energia. Video killed the radio star. Tak? Pytanie, czy mam tam dojść z buta, czy... Jak ja tam zrobić?
Nie wiem.
Nie ma tu minimapy. Sprintować jak widać też nie mogę. Zresztą podejrzewam, że to jest kwestia tego, że nie mam energii. Ej, ziomuś, podwieź mnie. Podwiezie mnie. Ej, muszę się ewidentnie, ewidentnie tam dostać. Nie mam co prawda żadnej interakcji z Overlordem. Rozbity samochód jakiś. Próbujemy do tych zagadać.
Okay, we all know the plan, right?
Yes. Totally. Let's do this. Guys, is it me? Or is that kid
Nie, ja was nie potrzebuję.
Nothing to see here, kid.
Sorry. Gadaj. To wiesz.
Nothing to see here, kid.
Dobra, nie, to nie. Bo chyba limuzyna tej influencerki, jeżeli mogę tak to ująć. Nie, to jest to.
Sonia, it's almost time.
Well, I don't know. Maybe I insulted it one time too many.
Look, find someone to film this, and now! You know how important this is to it.
Where am I gonna find a loser to... Hey, you there!
Ej, you there. Co chcesz?
It's your lucky day. Sonia has a job for you.
Już w ogóle pominę fakt, że pierwsze
You get to film me for television.
O Jezu.
odcinki zrobiłem na naszym kanale ja.
Perfect! Then you're my new camera operator.
To trochę przy tym roboty było.
Now get behind the camera. Time to make some effing magic.
Mam opcję nagrywania. Idź Sonia, idź szybciej. Młoda kameramenka. Że mogę tak to ująć.
This is just a little puff piece on the punk, Cuddle Muffin. Nothing to it.
We have a sec if you want to, like, talk to me.
No.
Get my take on something important.
Mówisz, że ten odcinek będzie na sobotę. Która tak?
Czekaj.
The more money you got, the better. Sometimes I withdraw money from my account just to hold.
<laughs> Jaka kurde.
Then I put it back in again.
Jakbyśmy się, Harry, zderzyli, nie? Tym, co robimy, to mi po prostu przestaw ten odcinek, który teraz wbijam, dobra?
No. Mhm.
Do nas na antenę, żebyśmy się właśnie nie zderzyli ze sobą, ale jakby co, to po prostu mi go przestawisz, nie?
Oh? Sorry you feel that way.
Dobra, dobra.
Okay, let's go.
Bo ja sobie muszę, wiesz co, ja muszę sobie dysk rozluźnić, żebym miał miejsce na dysku, nie?
We'll start with the intro. Oh, this is good with the billboard behind me. How do I look? Wait, I know. Amazing.
<laughs> O, nagrywamy Sonię.
Just frame me with Tyrak's billboard behind. Yeah, just like that.
Okej.
3, 2, 1. Sonia here, reporting live from the site of Petria's newest oil pump, where the Minister of Oil is moments away from a speech. The new pump, a gift from President Tyrak, will soon bring riches to our already rich nation. And cut! Oh my God, we effing destroyed that!
Okej. Dostanę jakąś kasę?
We ain't done, but take this.
Ten, co na kasę tylko patrzy. <laughs>
Nie, dostałem tą. Szczęśliwą gwiazdę. Co to takiego?
It's a lucky charm. Help me, maybe it'll help you too.
Talizman dostałem?
Okay, sweetums, now we film the minister.
Dobra, skarbeńku, kręcimy ministra.
Get the crowd to cheer when he talks about President Tyrak, and boo when he talks about Senator Flores.
Ojeny.
Got it? You're not one of those make-a-difference teams, are you? Just do what I say. Okay, he's approaching the podium.
Jak się rządzi?
Film him.
ZW?
Hello, good citizens. We're here to celebrate the opening of this pump.
Don't forget to take some close-ups.
And what a beautiful and strong pump it is. Like our nation, like our president. Speaking of our president, let us cheer him to show our appreciation.
Petrusave. A ja nie muszę trzymać tego, bo wystarczy, że...
Nice one, Dumpling.
Flores. Flores believes we should abandon fossil fuels and take away your jobs. What do you, the hardworking people of Petria, think of Lupe Flores?
Gram trochę dość dziwacznie.
Good, keep talking real good.
Raz daję wiwatować, raz daję...
Of a brigade uprising. But am I worried? No.
I've even let my teen daughter embark on a road trip. President Tyrak will keep our nation safe. Praise President Tyrak!
<laughs> Raz zawywotowałem.
Excuse me?
Stop that, kid!
With that said,
Tyrak is a liar! Teens are being imprisoned every day!
Tyrak is a fascist dictator!
<laughs>
Vote for Flores and save our country!
stop them! Now!
Aha.
Run!
Uciekają.
I'm here, Sonia.
Oh, shut up, Babs.
Tam jaka, kurde. Ten wybór ma znaczenie.
We definitely don't do stories like that.
Nie, zasłoniła mi kamerę, jak się bili.
Well, it's about time to drive off in my limo. Like all good journalists do when they finish a story.
No dobrze.
Look, to sum it up, your intro wasn't half bad.
Dobrze.
But you sucked filming the minister. But nothing a little editing can't fix.
Ojoj. Od czego jest montaż?
Buy yourself a new everything.
O, 30 dolców dostałem. Ładnie.
Well, I do believe it's time to go, sweet cakes.
Nie mogę się ruszyć.
Adam, let's roll!
Let's roll! Gdzie mnie potrącasz ty? Kurde. O, musimy łapać stopa. Tego co pamiętam, to chyba tir nas podwiezie, albo jakimś tym pick-upem. Że to Sonia nie może... Tam coś jest w ogóle. No nie, czy jestem w stanie go kogokolwiek złapać. Spróbujmy jeszcze raz z stopa złapać. Jeżeli się nie uda, no to się nie uda.
Jak się nie uda, to się nie uda. Super.
Harry 2024. Ostatni raz próbujemy łapać stopa. Jeżeli się nie uda, to się nie uda, jak już mówiłem, <laughs> ale chodzi mi o to, że pójdziemy dalej. I czemu nasza bohaterka gwizdże jak facet?
Mnie o to nie pytaj.
W ogóle to jest gra FPS, czyli pierwszy, znaczy dobra, nie jest to FPS, tylko pierwszoosobowy. A w ogóle ten jest no tym, no poszukiwany listem gończych. Dzwoń po taksówkę.
Happy Taxi, how can we help you today?
Happy Taxi, kurde.
We'll send a taxi to your location right away. Thank you for calling Happy Taxi.
<laughs> Fajna nazwa, Happy Taxi. <laughs> Dobrze, że nie Bolt. Ej, chwila, przed chwilą było w fabule, że taryfiarz może być mordercą. A zamówiłem taksówkę. Jest to chyba zbyt mądre posunięcie.
To zależy.
Dobra, mamy zapisane. A ile mamy materiału? 19 minut. Jak na razie. Jeszcze chwilę pogramy. Także mamy już dwie postacie odblokowane, co prawda w 18%, ale mamy odblokowane. Tak jak myślałem. Beyond the silence. Enjoy the silence. Czemu nie mogę się... Halo? Czemu gościu nie reaguje na mnie? Nawet na słowo halo i... O.
Sorry, forgot you were back there.
Jasne, zapomniałem, że ja tu jestem.
So where are we headed today with Happy Taxi?
Na granicę.
No.
No co za typ?
Sorry.
Pyta się mnie, gdzie jedziemy, mówi, że na granicę, to później jeszcze powiedział, że nie.
The customer is always king.
To taki moment, kiedy to taksówkarz mówi ci, dokąd jedziesz.
Now sit back and enjoy your ride with Happy Taxi.
Happy Taxi. Mogę coś popatrzeć? O, nie ma podsufitki. W samochodzie. Dobra, prześpię się w taksówce. Panie w taksówce, której kierowca jest mordercą, możliwe, że jest mordercą. Chyba nie jest to zbyt mądrym rozwiązaniem. To wyczucie telefonu.
Mój telefon zawsze ma wyczucie. Ostatnio na Dead Island to samo zrobił.
Co to ma znaczyć?
All that belonged to the last customer. I'm sorry for the mess.
Co? Rzeczy należące do ostatniego klienta?
He left that behind too.
Jest jakiegoś wybuchowego urządzenia.
Jest.
Oh, I'm not a violent person myself. The sight of blood and I faint.
Mdlejesz na widok krwi, tak, dlatego dusisz pewnie.
Not a lot gets by you, I can tell. By the way, everything I'm telling you is the truth.
Wszystko, co mówię, jest prawdą.
Called Happy Taxi.
Tylko winny raczej tak by gadał.
Called Honest Taxi, too.
Albo ktoś, kto ma nawet wyraz dużo stresu w życiu.
Maybe you have some questions about the road. I can help you with those.
<laughs> Często pan wozi nastolatków za granicę? Odpowiedź.
No zawsze można powiedzieć, że się zastanawia.
I have that for a home project.
Dlaczego kajdanki w samochodzie?
That's now sit back and stay seated. Enjoy your ride with Happy Taxi.
Aha, czyli to się przybliża. Co to było?
No.
To trochę niefajnie. Znowu coś podbiło.
Sorry, I didn't.
O, gościu zaczyna się wkurzać, jak zadaje takie pytania. Zresztą sam się drażniłem,
I'm going to turn the music up now.
jak osoba młoda. Mój siostrzeniec cały czas się pytał, a wujek, a dlaczego, a dlaczego, a dlaczego?
Dinosaurs.
<laughs>
I to z bagażnika coś wali. To rzeczy kolesia, a w bagażniku mi coś wali.
I don't think so.
Głos z bagażnika pomocy.
Did you say something? Oh, I see.
Okej. Jak jestem, co się stanie, jak się gościu wkurzy na maksa?
We haven't reached your destination.
Możliwe, że cię zabije.
Oh no, I think I have a flat tire. Better take a look. Sit tight, okay?
Jedny.
Who's gonna kill me?
Gościu chce go zabić.
<laughs> I don't want to die!
O.
What did I say about disturbing the customer?
Może czy mogę wyjść z tymi drzwiami? Dobra. Dostałem spryta, a nie sprinta. <laughs> W ostatnim momencie mam nadzieję, że wysiadłem z taksówki, kurde, bo gościu...
Oh, look at that. Impressive.
Impressive. Mam 119 km do granicy, więc nie gadajcie, że ja przejdę to od razu. Jaroda mamy w 15% przejdziętego. Ale mogę tak to ująć.
Przejniętego.
Więc to by było na tyle, także dzięki za dzisiaj za wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć.
Hej.